Bardzo znane takie przypadki. Zresztą tu w Gdańsku jest też opisana ta sytuacja. To dotyczy jednego gościa, który funkcjonował no, przez, ja nie wiem, 20-30 lat jako człowiek służb, tak? Nie wiadomo jakich, nie? Ludzie w to wierzyli wszystko. Zarabiał mnóstwo pieniędzy i to oczywiście w tej legendzie też pomógł mu sam Nikoś, bo on też uwielbiał takie zagrywki, bo na przykład tutaj jest sprawa Darka Michalczewskiego, prawda, że Nikoś, Edyta Skotarczak pokazała zdjęcia w książce i tam na swoich social mediach, jak Nikoś tam jest z Darkiem Michalczewskim. Tylko że tutaj wedle mojej oceny jest taka sytuacja, to nie Darek Michalczewski potrzebował zdjęć z Nikosiem, tylko Nikoś z Darkiem i on to po prostu sobie...
To prawda, wiesz, zdjęcia mają to do siebie, że można im przypisywać różną tak naprawdę wartość, można dorobić do nich różną historię, a jak było naprawdę, to wiedzą tylko te dwie osoby, które na zdjęciu są i ta, która to zdjęcie robiła.